W poprzednim nagraniu tłumaczyłem, że powrót Pana Jezusa jest kwestią najbliższych lat i że nasze pokolenie ma szansę żywo doczekać przyjścia Pańskiego. Z rychłym powrotem Chrystusa wiąże się pochwycenie Jego wiernych. W Ewangelii Jana Pan Jezus zapowiedział: Niechaj się nie trwoży serce wasze, wierzycie w Boga i w mnie wierzycie. W domu Ojca mego wiele jest mieszkania, a jeśli nie, wżdybym ci wam powiedział. Idę, abym wam zgotował miejsce, a gdy odejdę i zgotuję wam miejsce, przyjdę zasie i wezmę was do siebie, żebyście gdziem ja jest, i wy byli. Pan Jezus obiecał, że gdy przyjdzie, weźmie swoich ludzi do siebie. To jest właśnie pochwycenie. Paweł w swoich listach tłumaczy, że słudzy pańscy, którzy pomarli, zostaną najpierw wzbudzeni, a potem Pan pochwyci i przemieni ich ciała na wzór swojego uwielbionego ciała. Zaś ci, którzy do przyjścia Pańskiego nie umrą, tylko żywo doczekają przyjścia Pana, zostaną razem z tamtymi po prostu pochwyceni w górę i przemienieni. Mówiąc krótko, wszyscy słudzy pańscy, i ci, którzy kiedyś żyli, i ci, którzy żyją dzisiaj, zostaną przez Pana zebrani i razem pociągnięci do nieba. Ale kto zasługuje, aby Pan zabrał go do siebie w ten sposób? W przytoczonej Ewangelii Jana widzimy, że Jezus obiecuje pochwycenie swoim uczniom, ludziom, którzy wierzą w Jego Ojca i wierzą w Niego, czyli tym, którzy są Mu bliscy. A o tym, kto jest Panu bliski, szerzej mówi Księga Izajasza. Zlękli się na Syjonie grzesznicy, strach zdjął obłudników, mówiących: któż z nas ostać się może przed ogniem pożerającym? Któż z nas ostać się może przed płomieniem wiecznym? Ten, który chodzi w sprawiedliwości, a mówi, co jest prawego, który się zyskiem niesprawiedliwym brzydzi, który otrząsa ręce swe, aby darów nie brał, który zatula uszy swe, aby nie słuchał o rozlaniu krwi i zamruża oczy swoje, aby nie patrzał na złe. Ten na wysokościach mieszkać będzie, zamki na skałach będą ucieczką jego. Chleb jego dany mu będzie, wody jego nie ustaną. Króla w piękności jego oglądają oczy twoje, ujrzą i ziemię daleką. A zatem bliskimi Panu są ludzie, którzy chodzą w sprawiedliwości i mówią, co jest prawego. Dla takich zamki na skałach, czyli na wysokościach, będą ucieczką. Ucieczką przed czym? Jak czytamy wcześniej, przed pożerającym ogniem. Ten ogień, który spadnie na świat, Pan sugeruje również w Ewangelii Łukasza.
Tedy będą znaki na słońcu i na księżycu i na gwiazdach, a na ziemi uciśnienie narodów z rozpaczą, gdy zaszumi morze i wały. Tak, iż ludzie drętwieć będą przed strachem i oczekiwaniem tych rzeczy, które przyjdą na wszystek świat, albowiem mocy niebieskie poruszą się. A tedy ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego w obłoku z mocą i chwałą wielką. A gdy się to pocznie dziać, spoglądajcież, a podnoście głowy wasze, przeto iż się przybliża odkupienie wasze. Czytamy tutaj, że ludzie będą drętwieli w oczekiwaniu na jakiś kataklizm z nieba, którego nie będą potrafili zatrzymać. Zaś uczniowie pańscy będą podnosić w tym czasie głowy, oczekując powrotu Pana, bo będą wiedzieli, że Pan przyjdzie ich przed tym kataklizmem zabrać, pochwycić. Tym kataklizmem z nieba, przed którym Pan uchroni swoich uczniów, będzie właśnie ogień. I mówi o tym nie tylko wcześniej cytowany Izajasz. Piotr w drugim swoim liście napisał: A on dzień pański przyjdzie jako złodziej w nocy, w który niebiosa z wielkim trzaskiem przeminą, a żywioły rozpalone ogniem stopnieją, a ziemia i rzeczy, które są na niej, spalone będą. I przed tym właśnie wierni pańscy zostaną ocaleni poprzez pochwycenie. Tak jak Lot, który uszedł z Sodomy, zanim wyparowała, lub tak jak Enoch czy Eliasz, których Pan zabrał, aby nie oglądali więcej zła. Wkrótce i nas Pan zabierze. O ile oczywiście będziemy Jego uczniami, wytrwamy w wierze i będziemy z Panem blisko. A więcej o tej bliskości z Panem w kolejnym odcinku.